Siema, siema. Dzisiaj taki odcinek, że sam może trochę nie wierzę nawet, że go nagrywam. Nie no, tak naprawdę teoretycznie to nie jest nic niezwykłego, bo robimy rowery, ale ostatnio jest więcej motoryzacji, ale ja obiecałem sobie już dawno, jeszcze gdy głównym kontentem były rowery, że mimo tego, że motoryzacja prędzej czy później wejdzie na kanał, to postaram się do końca nie odpuszczać tych rowerów. I jest mega ciepło, to jest jakiś szok, słuchajcie. Mamy kwiecień i jest 25 stopni w cieniu, to jest chore, ale fajnie, wolę jak jest ciepło niż jak jest zimno. I przydałby się pewien upgrade do roweru. Zanim w ogóle powstała seria motoryzacyjna u mnie, to były rowery, rowery i jeszcze raz rowery. I sobie ulepszaliśmy różne rzeczy. Teraz chcę wymienić siodełko, ponieważ to, które miałem w Primalu, czyli Dartmoor Arrow, było trochę niewygodne. Postanowiłem kupić tanie siodełko, takie jak widzicie w miarę zwykłe. Zaraz więcej o nim opowiem. Kupiłem identyczne siodełko kilka lat temu, dosłownie przez przypadek. Pojechałem do jednego z pobliskich sklepów rowerowych i powiedziałem: poproszę siodełko. Nawet wtedy nie byłem jeszcze zaangażowany tak w MTB. No w miarę wąskie, wiadomo, no i takie mi zaproponowali za około 50 zł, a to było kilka lat temu. I było ono naprawdę bardzo wygodne. Wiadomo, może nie jest to jakoś siodełko MTB. A ogólnie nie zwracajcie uwagi na to siodełko. Zostało tutaj tymczasowo wsadzone tylko dla próby, ponieważ to siodło fizyka było trochę za twarde i chciałem tutaj właśnie różne opcje przetestować i mam je właśnie tutaj tylko na testach. Czy mógłbym je polecić? No zależy do czego. Jest bardzo wygodne, aczkolwiek do dirtu i jakichś dyscyplin bardziej grawitacyjno-MTB-owych jest delikatnie za szerokie, ale to naprawdę delikatnie. Ten rower jest po prostu, ma tutaj krótką ramę, więc dlatego to siodło wygląda tak astronomicznie. W jakichś rowerach typu B'Twin wygląda ono normalnie. B'Twina właśnie ono pochodzi, w B'Twinie jak je używałem było git. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, to ostatnie spotkanie z PCA P3 ze mną. No służył dobrze, miałem go jako główny rower przez ponad 2 lata, ale później jak miałem kiepskie siodełko w Specializedzie, w Specialized moim P3, który sprzedałem, długo był ze mną ten rower, no i właśnie on poszedł z siodełkiem tym, tylko że dużo bardziej wysiedzianym. No okazało się ono bardzo wygodne, ale właśnie się wysiedziało i kupiłem nowy rower, chciałem jakieś dobre siodełko MTB, no ale to są takie w zasadzie rzeczy trochę niemożliwe do pogodzenia. Wąskie siodełko MTB i przy okazji wygodne. Jeśli chciałbym prawdziwą wygodę, musiałbym jakieś za przeproszeniem babciowe, szerokie siedzenie jak z roweru damki czy z roweru miejskiego. No a to jest w miarę wąskie siedzenie, męskie i w miarę wygodne, w miarę miękkie. Mam nadzieję, że będzie na moją sztycę pasować. No mocowanie standardowe. I co ciekawe, skusiła mnie bardzo cena, ponieważ kosztowało też około 50 zł i stwierdziłem, że to jest bardzo dobry deal za tą cenę, bo jak patrzyłem jakieś firmowe siodełka bardziej, no wiadomo, to też jest firma włoska, tam podobno jest handmade, jak to się nazywa? Tak, manufaktura włoska, że robią te siodełka ręcznie. To jest taki uchwycik nawet jak prowadzimy rower. Miałem siodełko Meridy wcześniej w specu, no ale one mają mało tej poduchy, są bardzo płaskie, a ja ostatnio mniej skaczę, mniej latam, trochę więcej jeżdżę. Rozważam też wzięcie udziału w krótkiej wyprawie, no i myślę, że takie siodełko się nada. Zobaczymy, czy jest tak samo jak wcześniej, ale skoro jest to ten sam model, to myślę, że sprawdzi się równie dobrze. Taki rower In case, gdyby ktoś zapomniał. A, nie będę w kółko o nim gadał, ciągle gadam to samo na każdym odcinku. No ale w każdym razie takie siodełko Dartmoor Arrow do góry nogami, widzicie? Taki napis teoretycznie. Arrow, bo strzała. Popej się śmiał, że strzała dlatego, że wbija się w dupę, ale moim zdaniem to nie jest do końca prawda. No nie jest zbyt wygodne, ale też nie chcę oceniać, bo ono jest tutaj od nowości, a ten rower ma już kilka dobrych lat. Może jak było nowe, było spoko. Jest też lekko zniszczone, no więc należy mu się wymiana, tak myślę. Wyjmiemy sobie sztycę i będę kręcił. What we got here? No jakieś imbusy, dwa takie. No spoko. No i wyjąłem to siodło. Sorry, lekki syf w warsztacie. Tak dyplomatycznie, elegancko powiem, wymieniamy ze względu na widoczne ślady eksploatacji i kiepski stan techniczny. Nie no, tak jak mówię, widać, że tutaj się rozpada troszeczkę. Wytarłem je trochę z kurzu. Tutaj też już lakier zdarty sobie rdzewieje. Tak to bywa, ale jest dość wytrzymałe, bo się tutaj nie powyginało aż tak, a w tym siodle Meridy, no się zgięły one tutaj całkowicie. A niby Merida powinna być lepsza niż Dartmoor. I tak, jeszcze taki protip. Specjalistą może nie jestem, ale trochę tych rowerów się naprawiało jeszcze za dzieciaka. Widzicie tutaj taką szarą pastę, nie? Celowo mówię pastę, a nie smar. O, tutaj rękę mam brudną od tego. I błagam was, jak czyścicie rower, czy zmieniacie siodło, nie wycierajcie tego. Ja kiedyś wyczyściłem sztycę do zera i mi się to nie trzymało, bo to generalnie jest pasta, która ma powodować tarcie. To nie jest smar, też niektórzy tak smarem smarują, ale to jest pasta, która ma powodować właśnie tarcie, bo jak wsadzamy siodełko, o tak jak widzicie, tu powinien być widoczny opór, żeby to siodełko się trzymało, nie? I nie wpadało nam, o widzimy? I to się tutaj nam elegancko trzyma. I specjalnie to jest posmarowane, żeby tutaj był opór. No i ja właśnie wytarłem w którymś z rowerów, nie pamiętam którym właśnie, tą pastę. Potem mi ta sztyca zjeżdżała, nie trzymała się mimo odpowiedniego dokręcenia tutaj i załapania. Właśnie oprócz tej obejmy właśnie też ta pasta ma trzymać nam tą sztycę. Więc po pierwsze, tak jak mówię, nie wycieramy tego. No i po drugie to nie jest smar, no bo ciężko mi w to uwierzyć, ale czytałem na internecie, że było dużo przypadków, że niektórzy smarowali takim smarem zwykłym, który powodował poślizg i ta sztyca już całkowicie zjeżdżała. Co ciekawe, jak wiecie, ja zawsze narzekam na serwisy rowerowe i w serwisie rowerowym właśnie, bo my wszystko z chłopakami robiliśmy samemu. Chciałem kupić kiedyś taką pastę montażową, no i mi nie sprzedali, bo powiedział, że może mi jakąś tam usługę smarowania zrobić i jakąś kosmiczną cenę mi dał. I ja sobie myślę, kurde, to se tą usługę smarowania możesz, no właśnie. Dobra, teraz to musimy sobie zamocować. No i załapałem wstępnie, nawet sprawdziłem na rowerze, kąt się zgadza, bo też kąt właśnie sztyca siodełko jest istotny, no zależy jaką macie geometrię ramy, pod jakim kątem jest rura podsiodłowa. Jak siedzicie u mnie, no to wychodzi tak na płasko praktycznie, wam jeszcze pokażę na rowerze. No niestety Nie ukrywam, że stracił rower na urodzie, no bo takie siodełko nie jest ładne, przynajmniej dla mnie. Ale mimo wszystko wolę mieć trochę większy komfort i wygodę niż kurde wygląd, bo jak siedzisz, to i tak nie widać, jakie siodełko masz, a widziałem, że niektórzy mają dużo brzydsze i gorsze siodełka, także tak jak mówię, to jest taki kompromis między powiedzmy fajnością a wygodą. No i dobra, pozostało mi to jeszcze tylko złapać. Jeśli macie sztycę taką jak ja, bardzo się zdziwiłem, a mianowicie jeden z imbusów nie puścił, dopóki nie poluzowałem drugiego. I tutaj one tak wpływają na siebie nawzajem. Jest takie ruchome jarzmo. No najgorzej jest kurczę, jak jest sztyca zaspawana, tak miałem w Betweenie Rock Riderze, nie ma możliwości zmiany kąta. Zbieram się jak bardzo długo do wymiany tej sztycy, no ale to nie są tanie rzeczy w Decathlonie, a de facto to jest kawałek rury i jarzmo, więc no. Tak mniej więcej tutaj ucelowałem, żeby to było na środku tego, może lekko w tył przesunę jeszcze. Tu powinny być takie ograniczniki, ich nie ma, no ale tak na zdrowy rozsądek, nie? Nie na samym początku i nie na samym końcu tych rureczek. No i tak się rower prezentuje. Niestety skłamałbym, jakbym powiedział, że lepiej. No moim zdaniem gorzej, no tak jak mówię, wygląd to jest słaba strona tego siodełka. Nie pasuje ono tutaj za bardzo, ale zobaczymy, może ta wygoda zrekompensuje. Jak tak sobie usiadłem, no to nie jest to jak siedzenie na chmurce, nie? Wiadomo. O, chodziło mi o to, że to siodełko tak mniej więcej 0 stopni względem poziomu. Tak pod takim kątem idzie rura podsiodłowa i tak ten kąt jakby to powiedzieć, skompensowałem, żeby siodełko było prosto, tak mniej więcej. No i no spoko, no ciężko mi stwierdzić w piwnicy, jak się z niego korzysta, więc później jak wyjadę, to się wypowiem. I też nie lubię części rowerowych testować w tym samym odcinku, bo tak naprawdę po czasie dopiero się wszystko okazuje. No i tak samo siodełko Meridy, które wydawało się w miarę, później oceniłem je pozytywnie. Po kilkunastu tygodniach, po kilku miesiącach okazało się do kitu, ale stwierdziłem, że równie dobrze podobna historia może być z siodełkiem MTB za 200. Naczytam się opinii i zacznę się zachwycać, że jest spoko, a potem będzie, że jest przeciętne. No więc od razu kupiłem, nie ukrywam, dość tanie siodełko, ponieważ no tak jak mówię, z przeszłości wspominam, że siedziało się na nim całkiem fajnie. Wiadomo, no tak jak mówię, nie jak na chmurce, nie jak na piance, ale zdecydowanie lepiej niż na takich płaskich siodełkach. To też zdaję sobie sprawę, że nie jest to jakiś rower wyprawowy i że nie siedzi się na nim cały czas, ale tak, wiecie, ja tak trochę przy lataniu, ale trochę bardziej poszedłem w kierunek jeżdżenia. Monszi miał na krosie jeszcze szersze siodełko, wygodniejsze. Też to wyglądało śmiesznie, ale z czasem się człowiek do tego wyglądu przyzwyczaił. Tak samo jak sprzedawałem speca z tym siodełkiem, kupujący nawet nie powiedział, że ono jakoś źle wygląda i po dłuższym czasie też ludzie przestali zwracać uwagę, chociaż pierwsze 2 dni jak zacząłem to siodełko testować, to miałem bekę w ciul, nie? Mam nadzieję też, że będzie się trzymać wszystko.
Ładnie dokręciłem. Klucza dynamometrycznego nie mam, ale wiadomo, nie na hama. I tak też, żeby nie latało. No i ta obejma to też jest ważne, żeby tego na hama nie skręcać. Różni serwisanci rowerowi wam to podpowiedzą. Cieszę się, że też udało się ten kąt fajnie wyregulować, bo czasem to robiłem po 20 minut i dłużej. Tak jak mówię, też te niektóre sztyce z Decathlona bywały toporne. W ogóle w zeszłym roku miałem lekką spinę z Decathlonem, ale no dobra, temat rzeka. Też nie powinienem oczekiwać cudów od Rockridera 340. Tak naprawdę od 520 w górę zaczynają się sensowne modele, chociaż i tak ta seria, powiedzmy typowo marketowa, odstaje od innych produktów. Jednak zmiana planów, jednak idę dzisiaj na rower, więc może sobie to przetestujemy. No dobra, w sumie to byłem się trochę przejechać. No i myślę, że jest całkiem spoko to siodełko. Wygodne w miarę. Tak, no jak na razie jest całkiem wygodnie i w sumie to nie wygląda aż tak źle przy tym rowerze. Myślę, że kwestia przyzwyczajenia. Fajne, nowisieńkie, zupełnie inaczej czuć na postoju, a zupełnie inaczej jak się wyjedzie. Jest na pewno miękciejsze, dużo wygodniej się siedzi niż na tym starym. No, także siodełko myślę, że spoko. Taką sobie tutaj krótką traskę zrobiłem. Wróciłem trochę ostatnio do tego roweru. Nie są to nie wiadomo jakie trasy, ale fajnie. Kondycja nie jest jeszcze aż tak zła, jak myślałem. <laughs> Trochę na ten rower wracam mimo motoryzacji. No i to siodełko bez wątpienia się przyda. Także myślę, że fajnie. No za tą cenę naprawdę nie ma co narzekać. Myślę, że mógłbym kupić dużo droższe i byłbym mniej zadowolony. I rzeczywiście ono fajnie się tak nawet troszeczkę wbija, trochę amortyzuje tak jak damper. O, zobaczcie. Wiadomo, że to pewnie z czasem się zużyje i wysiedzi, ale za tą cenę myślę, że naprawdę spoko. No, więcej w rowerze za bardzo nie upgrade'owałem, ale z akcesoriów no to te lampki też są mega git. Już chyba o tym wspominałem. Sprawdzałem je jeszcze w sezonie właśnie zimowym, no i było spoko. Także co, chyba ten odcinek będzie można zakończyć. Siodełko myślę bardzo fajnie. No może na początku powiedziałem, że nie pasuje do tego roweru, ale myślę, że idzie się przyzwyczaić, ale też tak jak mówię, ważniejsza jest już potem trochę bardziej wygoda niż wygląd. Fajny klimat, ciepło się robi, mam nadzieję, że tych filmów rowerowych będzie też więcej. Zostawcie łapkę w górę. Siemano.